Cześć Wam wszystkim, z tej strony Rafał z sellz.pl i w tym nagraniu pokażę Wam kolejną metodę, jak wyszukiwać produkty do sprzedaży, do reklam na Facebook Ads czy TikTok Ads. W tym nagraniu podzielę się z Wami takim oto narzędziem TikTok Creative Center. Link do tego narzędzia oczywiście będziecie mieli pod nagraniem, czyli w opisie tego nagrania. Klikamy sobie w inspirację, Top Ads i pojawia nam się taka wyszukiwarka, gdzie możemy wpisywać sobie słowa kluczowe, nisze, w jakiej chcemy szukać produktów. Tutaj TikTok pokazuje nam trendy wyszukiwań, Shop Now, hashtag TikTok made me buy it, który już wyjaśniałem w zeszłym nagraniu. Kto nie widział, to zapraszam do poprzedniego nagrania. 50% off, free shipping, TikTok made me buy it bez hashtaga. Gdy klikniemy sobie właśnie w ten hashtag TikTok made me buy it, zawęzimy sobie tutaj do danego kraju. Ja zawsze wybieram Stany Zjednoczone. Kategoria na przykład moja ulubiona pets, czyli zwierzaki. Ustawię sobie na konwersję, product sales i ostatnie 30 dni. I tu nam pokazuje TikTok wszystkie filmiki związane właśnie z tym hashtagiem, zawężone do Stanów Zjednoczonych i tych tutaj oto danych. I patrzymy sobie i śledzimy sobie, co tutaj ciekawego TikTok nam pokazuje. Oczywiście zwracamy uwagę na reakcję, na CTR i tak dalej. I sobie chodzimy po kolei i patrzymy, szukamy fajnych inspiracji, fajnych produktów. Tutaj TikTok za bardzo nam wiele nie pokazał, ale możemy na przykład bez tego hashtaga, tylko z takimi danymi jak Stany Zjednoczone, kategoria zwierzaki, konwersja i product sales 30 dni. I tutaj mamy znacznie więcej produktów, propozycji. I tak sobie szukamy. No, popatrzcie, no jeśli mamy produkt, to właśnie taka jakaś buteleczka z piłeczką na wodę, na karmę, 79 tysięcy polubień, CTR na poziomie 28%. Wejdziemy sobie w analitykę I widzimy produkt targetowany do 24 krajów, ruch, konwersja. No tu akurat ta strona nie działa, ale mamy tutaj dane polubienia, 5000 komentarzy, 4000 udostępnień, CTR 28%, budżet dość średni, ale to oznacza, że reklamodawca dość dużo mocno promował ten produkt. I tu mamy też również takie statystyki, CTR, CVR, kliknięcia, konwersje i tak dalej, i tak dalej. No i tak jak widzicie, fajne narzędzie, dzięki któremu możemy szukać sobie produktów, oglądać. Oczywiście nie musimy zwierzaki, możemy również zawęzić do takiej kategorii. Tutaj do kategorii oczywiście takie, jakie nam pokazuje TikTok. I patrzeć, co tutaj mamy ciekawego. Ja może sobie zawężę tą kategorię do zabawek. I sobie patrzymy, co tutaj ciekawego mamy. I tak chodzimy sobie, patrzymy. Tu mamy takie misie świecące, 6000 polubień, CTR na poziomie 10%, wysoki budżet, kaktusik, dość znany już reklamodawcom, sprzedawcom w internecie, na Facebooku czy na TikToku. Tu poza reakcjami możemy również filtrować reach, czyli liczba użytkowników, którzy widzieli wideo ostatnio, CTR, czyli wskaźnik kliknięć, ten oto CTR. Tu oczywiście pokazuje nam od najmniejszego, ale czym będziemy niżej schodzić, to ten CTR będzie rosnął. Popatrzcie, o, tu jest taki ciekawy produkt, który mi się już bardzo podoba. 6000 polubień, CTR na poziomie 7%. Fajny.
Ja bym osobiście przetestował ten produkt, bo mi się bardzo podoba. Taki produkt na ścianę, z kierownicą, z gierką jakąś. Tu oczywiście jakichś większych danych nie mamy, ale to nie jest problem, żeby znaleźć ten produkt choćby na AliExpressie, czy Temu, czy Alibabie i zobaczyć sobie, i zobaczyć dość dokładnie ten produkt, parametry, z czego jest wykonany i tak dalej. 6000 polubień, 105 komentarzy, 296 udostępnień, CTR na poziomie 7%. Fajny produkt. I możemy tak naprawdę każdą kategorię sobie przejść, popatrzeć dokładnie i szukać sobie jakiejś inspiracji, jakiegoś produktu, który może nam się spodobać i testować, i testować, jeszcze raz testować, bo słuchajcie, możemy wybrać sobie ten kaktusik, który oczywiście ja bym za bardzo nie polecał, bo to już trochę oklepany ten kaktusik śpiewający, ale załóżmy, no wybierzemy sobie takie oto świecące mi się, no i żeby się przekonać, czy to się będzie w ogóle sprzedawało, to musimy sami puścić reklamę i patrzeć dokładnie, jak ten produkt reaguje. Możemy zrobić podobne filmiki, możemy znaleźć podobne kreacje wideo. Najlepiej byłoby znaleźć jakieś kreacje wideo, które są troszkę inne, nie to, co tutaj widzimy, albo w ogóle zamówić sobie i samemu stworzyć takie wideo i tak sobie działać. Mam nadzieję, że dla Was jest to metoda dość jasna, klarowna. Dajcie znać, czy Wam się podoba, czy nie, bo naprawdę idzie fajne tutaj inspiracje znaleźć do reklam. Możemy tu oczywiście zawężać do innych krajów. Ja tu zawsze proponuję, oprócz Stanów Zjednoczonych, jak ktoś chce, to Wielka Brytania, Francja, Australia, Niemcy, takie największe rynki e-commerce. Nie skupiać się na Polsce, tylko właśnie ja zawsze jak coś, to zaznaczam sobie Stany Zjednoczone i szukam sobie produktów. Także to tyle, jeśli chodzi o tę metodę i do zobaczenia w kolejnej.